Cześć, Michał Trziszka, cal.pl, więcej niż hosting. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o takim temacie około biznesowym. Zasadniczo materiał ten będzie dla osób, które prowadzą e-commerce czy też działają w internecie, ponieważ jak wiecie, prowadzę cal.pl od ponad 20 lat i od samego początku zasadniczo przyjmujemy płatności te szybkie, te online'owe, nazwijmy to. I widzimy, że od tych 20 lat ten poziom ilości płatności dokonywanych przez naszych użytkowników za pomocą szybkich metod płatności, mam tu na myśli te szybkie transfery z konta bankowego, czy też Blika, czy też płatności kartami kredytowymi, czy też płatniczymi, mocno się rozwijają. W chwili obecnej można powiedzieć, że praktycznie 80% wpłat dokonywanych przez naszych użytkowników kierowanych jest właśnie przez szybkie płatności internetowe, czyli wybieracie taką formę płatności, a nie tradycyjny przelew. Ale sam również, jeżeli mam możliwość wyboru, zawsze wybiorę płatność online, czy też przez Blika, czy przez kartę kredytową, ze względu na to, że jest to znacznie szybsze do uzupełnienia i szybsze też zamówienie jest realizowane, ponieważ pieniądze, które wpłacamy, są u naszego dostawcy właściwie natychmiastowo, więc natychmiastowo mogą przyjąć taką obsługę. I dlaczego dzisiaj nagrywam ten film? A mianowicie podczas jednych z ostatnich WordCampów udało mi się porozumieć z vendorem płatniczym, z firmą Planet Cash, która oferuje właśnie tego typu usługi dla sklepów internetowych, dla stron, które dostarczają jakieś usługi, do których potrzebna i wymagana jest płatność online. I dogadałem się z nimi, że dla naszych użytkowników, dla naszych klientów mogą zaoferować bardzo korzystne warunki, jeżeli chodzi o obsługę takiej płatności. I słuchajcie, jak to wygląda w chwili obecnej, ponieważ możecie zarzucić mi, że chcę tutaj promować bramkę płatniczą Planet Cash, a sam z niej nie korzystam w calu, ponieważ my korzystamy z bramki iMoje, prowadzonej i dostarczanej nam przez ING Bank Śląski. I dlaczego tak w ogóle jest? Mianowicie my korzystamy z bramki iMoje tylko dlatego, że nasz rachunek bankowy jest, główny rachunek bankowy jest w ING i dostaliśmy bardzo korzystne warunki prowizyjne w bramce iMoje, z tego względu, że korzystamy z niej od lat i generujemy niemałe na niej obroty. Co za tym idzie, mamy bardzo dużą możliwość negocjacyjną, jeżeli chodzi o opłaty, jeżeli chodzi o zwroty. Mamy również cały system nasz CRM-owy zapięty do tego rozwiązania w taki sposób, że te wszystkie płatności naprawdę automatycznie są rozliczane dla naszych użytkowników. Więc zmiana czegoś, co działa dobrze i co dla nas jest również korzystne cenowo, byłaby po prostu stratą troszeczkę energii i czasu, a wolimy ten czas przeznaczyć na dewelopowanie software'u i ulepszanie naszych usług, żeby dostarczyć Wam coś lepszego. W każdym razie, jeżeli macie wysokie prowizje, takie nazwijmy to standardowe od innych vendorów płatności, to zachęcam Was do zapoznania się z ofertą przygotowaną przez Planet Cash w ramach współpracy z cal.pl, w ramach której macie możliwość podpisania umowy, co nic nie kosztuje i do niczego Was nie zobowiązuje i możecie otrzymywać takie płatności szybkie na swoich sklepach internetowych czy też stronach internetowych z bardzo niską prowizją wynoszącą 1,2%. Zapoznałem się troszeczkę z ofertami innych vendorów, tych najbardziej popularnych, i zauważyłem, że ta prowizja to często jest 1,922 plus jeszcze jakaś opłata 20-30 groszy od każdej płatności, więc warto zastanowić się, jeżeli nie generujecie dużych przychodów czy też obrotów na bramce płatniczej, czy nie warto zaoszczędzić te kilka złotych i wdrożyć coś całkiem nowego. To ta nasza współpraca z Planet Cashem nie jest jakaś olbrzymia, bo tak jak powiedziałem, my raczej skupiliśmy się na tym, żeby naszym użytkownikom dostarczyć kolejną usługę komplementarną do innych usług, które Wam dostarczamy, ale warto skupić się na tym, żeby zaoszczędzić po prostu środki. Również jeżeli korzystacie z jakiegoś vendora i nie chcecie z jego usług rezygnować, czy też zmieniać bramki płatniczej, to też zachęcam do tego, żeby odezwać się do Waszego opiekuna i ponegocjować te stawki, ponieważ jeżeli płacicie 2%, a możecie płacić 1,2, to jest prawie 50% mniej, prawie. W związku z czym to jest, wydaje się, że nawet przy małych obrotach na koncie płatniczym jest to zawsze jakieś parę złotych, parę groszy w kieszeni, całkowicie w gratisie, więc możecie też przedstawić taką kontrofertę swojemu obecnemu dostawcy po to, żeby coś zyskać i żeby zdobyć jakby lepsze warunki cenowe i korzystniejsze, jeżeli chodzi o płatności online. Słuchajcie, jeżeli jednak byście chcieli zapoznać się z tą ofertą i podpisać umowę z Planet Cashem, to żeby skorzystać z tak rewelacyjnego, niskiego nazwijmy to, oprocentowania prowizyjnego od transakcji 1,2%. Wystarczy na naszej stronie internetowej w usługach i narzędziach wybrać płatności Planet Cash z niską prowizją. Tam są informacje o tym, kim jest ekipa Planet Cash, również informacje takie bardziej szczegółowe na temat tej prowizji oraz formularz kontaktowy. I ten formularz kontaktowy my przekazujemy do Planet Cashu. Trzeba wybrać odpowiednią tutaj zgodę marketingową i Planet Cash skontaktuje się z Wami w przeciągu 24 godzin, żeby dogadać się z Wami co do podpisania umowy. Jeżeli takiego maila będziecie mieć, podpisujecie umowę i to się dzieje w pełni niezależnie od nas. My tutaj jesteśmy tylko, że tak powiem, pośrednikiem i dajemy Wam taką możliwość skorzystania z tego lepszego systemu opłat, bardziej korzystnego. W związku z czym my też tych Waszych danych i tych umów nie podpisujemy, nie jesteśmy tutaj żadną stroną. W związku z czym też nie bierzemy odpowiedzialności jakby za działanie tej bramki, ale z feedbacków od innych znajomych, którzy z Planet Cashu korzystają, wiemy, że ta bramka działa bardzo dobrze. Więc słuchajcie, wydaje mi się, że w każdej firmie, szczególnie tych internetowych, w których te płatności online są bardzo ważne i bardzo kluczowe, to posiadanie takiej bramki płatności jest kluczowe i jest niezwykle ważne, ponieważ stajemy się coraz bardziej nie tyle leniwi, co coraz bardziej wygodni. Co za tym idzie, chcemy kupując coś w sklepie internetowym zapłacić za tą rzecz, za tą usługę bardzo szybko i te płatności online nam to niezwykle ułatwiają i przyspieszają ten cały proces składania zamówienia. Więc wprowadzenie takiej bramki, jeżeli prowadzicie jakiś sklep internetowy, jakąś stronę, na której generujecie sprzedaż, jest moim zdaniem kluczowe. A przy okazji, jeżeli mamy możliwość zapłacenia mniej za obsługę takiej płatności, to dlaczego z tego nie korzystać? Ja mam takie powiedzenie, że tutaj grosz, tam kilka groszy, a się uzbiera kilka złotych, a kilka złotych uzbiera kilkadziesiąt złotych, kilkaset i tak dalej. Więc jeżeli nawet te różnice będą takie, że raz w miesiącu w gratisie za to sobie kupicie kebaba, to już jest fajnie i ten kebab bardziej smakuje. Dajcie znać, czy korzystacie z płatności online, czy takie współprace z innymi dostawcami usług są ważne z Waszego punktu widzenia, kiedy przeglądacie ofertę firm hostingowych, ale wydaje mi się, że wszystko to, co sprawia, że Wam pracuje się wygodniej, lepiej i też korzystniej cenowo, bo wychodzi to dużo taniej, to jest niezwykle, niezwykle ważne. Więc czekam na Wasze komentarze. Tymczasem zapraszam na naszą stronę internetową, zapraszam do subskrypcji, zapraszam również do komentowania i do kontaktu. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!